Hej widzowie, lecimy z następną serią do dwóch, do dwóch porażek lub trzech zwycięstw i gramy następnego blitza. Rywal gra wariant z gońcem, mam na to przygotowane całkiem ciekawe warianty, które już, e, już widzieliście raczej wiele razy. Zagram A trzy, jak zbiję, to biorę pionkiem, jak się wycofa, to, to zobaczymy jeszcze, co zagramy. Tutaj jest ważne, że po C cztery raczej będę to bił. Mm. Dobra, goniec na związanie. Hetman na D dwa i chciałbym zrobić długą roszadę, żebyśmy się tutaj z przeciwnikiem po prostu zmiażdżyli nawzajem. Nie wiadomo, kto to będzie w stanie wygrać, ale będziemy grać właśnie w ten sposób bardzo agresywnie. Przerzucę skoczka na E dwa i spróbuję pójść nim na bandę, żeby wyeksploatować związanie tego skoczka. Jestem bardzo ciekaw, co rywal na to. Rywal mnie tutaj w kontrze atakuje. I w sumie pograłem trochę niedokładnie, tak mi się wydaje tutaj, że dałem mu trochę za silny atak, ale nie będziemy tutaj się z-, jakoś przesadnie zamartwiać. Cofniemy się skoczkiem. Umieścimy skoczka tędy, zagramy może B trzy. Tak, zagramy sobie B trzy, żeby tutaj nie atakował za bardzo, a spróbujemy skontrować na tym skrzydle. I może przegram, ale powinienem mieć za to bardzo fajny atak i przynajmniej partia będzie interesująca. Tutaj dużo ciekawych wariantów jest, ale nie wiem, czy to wszystko ma szansę działać. Patrzcie, zagram sobie wieżą i nie może mnie zbić, bo biorę gońcem. O, i szczerze mówiąc, to poważnie myślę tutaj o poświęceniu tej wieży. Ale to jest trudne do policzenia. Mm, ale mam za mało czasu. Dobra, poświęcam wieżę. Wchodzę hetmanem na F cztery. Najpierw chyba trzeba było zbić skoczkiem, ale już nie ma co. Nie ma co, nie ma już na to czasu.
Dobra, on mnie zbił. Bicie, bicie, szach, pionek, przegrywam, gram tędy. Atak na skoczka, atak na hetmana. Raczej jest to przegrana, ale przynajmniej jest ciekawie, zobaczymy. No tutaj przeciwnik ma niecałe dwie minuty. Z ciekawości sprawdzę, ile razy z nim grałem. Nie grałem z nim, okej. Myślałem, że z nim już grałem. Biorę skoczka. Szkoda, że mam tutaj tego pionka. To niestety sprawia, że nie wygram. Bierzemy tędy, bierzemy tędy. Bierzemy wieżę. I jak teraz wygląda sytuacja? Teraz mamy... Materialnie stoimy dobrze. Gońca cofam tędy, do ataku. On zagra tutaj. Jak zbije mi pionka, to wieża na E jeden. Tutaj zagrał. No to... Kurczę, co robimy? Tędy. Żeby hetman miał duże pole ruchu. Tędy, bo pozwoliłem mu za bardzo wejść tym gońcem. Mówi się trudno. trzy, sześć, trzy, pięć. O Jezu, jaki szybki. Dobra. Spróbujmy coś tutaj ugrać. Zablokujmy. W razie czego królem podejdę. I mam taki pomysł, przerzucę wieżę do ataku. Niestety przeciwnik jest sprytny i mocno atakuje. Pionka mogę zdobyć. Kurczę, nie, nie spojrzałem na to. dwadzieścia cztery sekundy, mam mało czasu, ale wchodzę wieżą. Wchodzę wieżą, atakujemy. Atak na hetmana. A, nie jest... Za mało czasu. A, straciłem gońca. Tu, atak na wieżę. Tu? No, dobra, to było bardzo głupie. Biorę, chowam się. Tracę. A. Dobra, nie było tragedii, ale pozwoliłem przeciwnikowi tutaj na zbyt wiele. Podstawiłem parę motywów. I to będzie przegrana. Chociaż ludzie jeszcze potrafią bardzo dużo podstawić. Może jeszcze jakiś remis tu wpadnie. I tutaj się jakoś jeszcze ma szansę przeciwnik zaplątać, jak stracę pionki. Czy pozwoli mi stracić pionki? To jest pytanie. Ok, i jak pionek pójdzie, to jest remis.
I mat. No dobra, nie udało się. Lecimy z następną partyjką. D cztery, D pięć. Na razie nic nadzwyczajnego. Będziemy mieli, od, będziemy mieli Merana. Tutaj zagram B pięć. Chciałbym pchnąć. Dobra, idę do przodu. Mieliśmy taką pozycję w Rapidzie. Dokładnie taką samą pozycję. Kurczę, tutaj w sumie może trzeba było bić i to, czy to nie wygrywa? H sześć. W odpowiednim momencie będę chciał bić, bić gońcem. Teraz mam ten motyw. Po hetman E siedem, zobaczcie, bije, skoczek bije. Ok, już tego nie ma, ale wchodzę tędy z atakiem na gońca. I tutaj po biciu mogą być naprawdę dzikie rzeczy. No nie mogę niestety bić tak. Dobra, biorę tędy. On bije skoczkiem. On bije skoczkiem i możliwe, że tracę pionka tędy. Czyli co? Mam pionka mniej. Co on mi zbił? Bo nie mam pojęcia. Uuu. No dobra, weźmy wieżę. Będziemy mieli jakość przewagi. Nie, nie będziemy mieli jakości przewagi, ale może wyjdziemy tym. Tak, będzie jakość przewagi, dobra. Zagrajmy tędy. Zbiję gońca. My weźmiemy hetmanem. Może trzeba było bić tego pionka? Ale odwaliłem. Przegapiłem to kompletnie. Co robimy? Zagram tu i zbiję tego pionka. Ten pionek jest ważny, więc nawet jak zdobędzie moją figurę, to coś będę w zamian za to miał. Nawet się zastanawiam, czy nie poświęcić tego skoczka. Ale nie ma takiej potrzeby. Zbiję tędy. A, on tutaj może zbić. Strasznie dużo napodstawiałem mu tu. Mm, dobra, weźmy to.
Jak zbiję, to dostanie szacha, a potem związanie i odbijam figurę. Możliwe, że odbiję tę figurę. Zmniejszyłem szachownicę jakoś. Mm, dobra, tędy. Atak. Więc materialnie powinniśmy stać równo. Jak czegoś głupiego nie zrobię, to nie przegram tej partii. Mam tutaj też potencjalne szachy. Ok, jest pięć sekund więcej niż u rywala. Bierzemy, bierzemy tutaj. I będziemy grać w taki sposób, żeby w miarę możliwości narobić mu jak najwięcej problemów. Atak podwójny tędy. Wymiana hetmanów. Mam dziesięć sekund przewagi. Podchodzę królem. Podchodzę królem. Odcinam króla rywala. Dobrze, że nie zauważył, bo traciłem pionka. Podchodzę sobie tędy. Wywalam króla rywala. Wracam do obrony pionka. Lecę. Straciłem pionka. Mówi się trudno. Atak tędy. Jak zbiję, to te dwa pionki będą bardzo słabe. Może dać mi szacha i zdobyć następnego pionka. Podchodzę tędy. Mogę dostać szacha, odsuwam się, nic się nie dzieje złego. Więc jest ok. Mam atak na dwa pionki. Tutaj biorę pionka. Jak zaatakuję, to mam szacha i zdobywam następnego pionka. Wracam i teraz tędy. On mi daje szacha, idę tędy, żeby tutaj nie dostać szacha. Daję szacha. Cofam się wieżą. Blokuję troszeczkę króla przeciwnika. Przechodzę tędy, tędy, dostanę szacha. Nie dostałem szacha, to zbliżam się królem. Wieża, pio- król, atak, tędy. Szach, może zdobędę pionka? Zdobyłem pionka, ok. Tutaj, zbliżam się królem. Pozycja przegrana prawdopodobnie. No ale raczej remisowa. Raczej remisowa. Będziemy szachować tędy. Utrzymamy się tutaj, utrzymamy się tutaj, tutaj. O Jezu, podstawiłem. Czyli dostanę mata, ale bez sensu.
pięć sekund, dziesięć razy zdążymy nie zamatować. Jak podejdzie królem, to jest remis. A teraz podchodzi królem i wygrywa. No nic widzowie, tak też bywa. Niestety dzisiaj e, słaba ta nasza seria. Rywal proponuje rewanż, nie zgodzę się, bo to jest już koniec e, dzisiejszego odcinka, ale mam nadzieję, że mimo słabych partii dobrze się bawiliście. Zachęcam do subskrybowania, komentowania i wspierania mnie wirtualną kawą, a jutro zagramy no jakiś następny odcinek. Nie wiem, czy to będą blice czy rapidy, ale jeszcze się przekonamy, więc dzięki i do zobaczenia.